Cześć, z tej strony Michał Undra i dzisiaj moim gościem jest Kamil Gajownik, chemik, specjalista do spraw rozwoju i kontroli jakości w marce Aliness. Cześć, witamy.
Witam wszystkich.
No i dzisiaj będziemy rozmawiać o OPC, czyli ekstrakcie z pestek winogron. OPC ma zastosowanie przede wszystkim pod względem poprawy krążenia, redukcji poziomu cholesterolu. Może być stosowany też na przykład na spuchnięte nogi, na obrzęki i to jest właśnie taki wpływ przede wszystkim na krążenie i różnego rodzaju obrzęki. Jeżeli chodzi o OPC, właśnie pojawiło się ono w Aliness. I czym w ogóle jest tutaj OPC, bo to jest jakiś dosyć ciężki skrót z tego co wiem.
OPC, czyli oligomeryczne proantocyjanidyny, jest to grupa związków, które należą do szerszej klasy związków chemicznych, tzw. polifenoli. Polifenole występują naturalnie w wielu roślinach w przyrodzie. Trzema głównymi źródłami OPC są owoce rokitnika zwyczajnego, kora sosny morskiej oraz właśnie winogrona, o których rozmawiamy dzisiaj. Jeśli chodzi o winogrona, to całe bogactwo OPC, czyli tych oligomerycznych proantocyjanidyn, znajduje się nie w samych owocach, ale w ich pestkach. I to właśnie pestki, czyli nasiona winogron, są głównym surowcem do produkcji ekstraktów bogatych w ten składnik.
I mamy różne tutaj produkty z OPC. Czym wyróżnia się produkt właśnie marki Aliness?
Znaczy przede wszystkim do produkcji używamy markowego ekstraktu Ex-Grape Seed. Jest to produkt francuskiej firmy, która do procesu ekstrakcji używa wyłącznie pestek z winogron pochodzących z Szampanii, to znaczy z Francji, tak, z regionu Francji o długoletniej tradycji winiarskiej. Co więcej, jesteśmy w stanie zagwarantować możliwość potwierdzenia ze stuprocentową pewnością, że całość surowca, jaki używamy, pochodzi właśnie z Francji. Wielu producentów suplementów opartych na ekstrakcie z pestek winogron deklaruje bardzo wysoką zawartość OPC, dochodzącą nawet do 95%. W rzeczywistości jednak tak wysokie zawartości OPC w ekstraktach z pestek winogron nie są osiągalne na drodze normalnej ekstrakcji. Skąd zatem bierze się ta różnica 95% i 30%? To wszystko zależy od tego, jaką metodę analityczną wybierzemy do oznaczania tych substancji. Wielu producentów posługuje się metodami analitycznymi, które nie są selektywne. To znaczy podczas takiego oznaczenia, podczas takich badań nie oznaczamy samych OPC, ale sumę wszystkich polifenoli, a jak wiemy, OPC stanowią podgrupę polifenoli. Do polifenoli oprócz OPC, czyli oligomerycznych proantocyjanidyn, będą zaliczać się też polimeryczne proantocyjanidyny, które mają już zupełnie inne właściwości, nie tak interesujące z punktu widzenia zdrowotności naszego organizmu, ale również katechiny, epikatechiny oraz inne polifenole.
Dobrze, a jak z dawkowaniem takiego ekstraktu już rzeczywiście, gdzie mamy ten poziom OPC zmierzony naprawdę?
W naszym produkcie mamy dosyć wysoką dawkę, to jest 400 mg na kapsułkę i to jest dawka wystarczająca, żeby odczuć pozytywne efekty działania.
Ok, a jak z bezpieczeństwem? Większe dawki tutaj można stosować, czy jest to raczej niewskazane?
Znaczy nie ma raczej żadnych przeciwwskazań. Oczywiście jeśli ktoś ma ochotę zastosować wyższe dawki, to jest taka możliwość.
Dobra, czyli ekstrakt Aliness wyróżnia się tym, że jest rzeczywiście zmierzona zawartość OPC, tak? Tutaj możemy się tym kierować.
Dokładnie.
I mimo że jest ona niższa niby niż u innych producentów, to tak naprawdę ten ekstrakt jest lepszej jakości.
Tak naprawdę u innych producentów ta zawartość jest na porównywalnym poziomie.
Czyli w ekstrakcie Aliness niby w teorii mamy niższą zawartość tutaj na etykiecie, jednak ten ekstrakt jest porównywalnej jakości lub nawet lepszy niż u tych najwyższych, tak, stężeń.
Tak, stężenia, zawartość OPC jest porównywalna jak i w innych produktach, natomiast my podchodzimy uczciwie, jeśli chodzi o deklarację. Tak, w rzeczywistości mamy 30% OPC, natomiast 95% polifenoli.
Ok, czyli to jest rozdzielone na te inne polifenole, tak żeby to było uczciwie. OPC jest na poziomie 30 i to, czyli no samego OPC no niemożliwe jest, żeby było 95%, tak, w produkcie.
Tak, dokładnie tak. W takich ekstraktach, które są używane do suplementów diety, to jest niespotykane.
Ok, czyli warto zwrócić na to uwagę, że tam po prostu mamy jakieś inne dodatki.
Znaczy jest to pewne przekłamanie.
Ok. A jak, jeżeli chodzi o dawkowanie i bezpieczeństwo, w jakich dawkach byś polecał i czy są jakieś tam efekty uboczne w większych dawkach?
W naszym produkcie dawka to jest 400 mg w jednej kapsułce i to jest dawka, która jest w zupełności wystarczająca, aby odczuć pozytywne efekty działania OPC. Oczywiście jeśli ktoś ma ochotę jakby doładować się bardziej OPC, to tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, nie są to związki, które są jakoś szkodliwe dla zdrowia.
Jakieś większe dawki? Ok, super. No to myślę, że teraz już wiemy, czym wyróżnia się OPC, jak jest mierzone i jak najbardziej polecamy sprawdzić OPC w marce Aliness.